Pani dyrektor, jesteśmy dzisiaj w Krapkowicach, w siedzibie Sanepidu. Pani reprezentuje dzisiaj tę instytucję. Proszę się przedstawić.
Nazywam się Longina Stężalska-Staszajtis. Jestem zastępcą Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego, jednocześnie zastępcą dyrektora Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej, a oprócz tego jestem kierownikiem oddziału higieny pracy tutejszej stacji.
Pani dyrektor, od kilku dni ze zdumieniem przyglądamy się temu, co dzieje się tutaj w Krapkowicach w firmie Ergo-Pack. Wczoraj byliśmy na rozprawie sądowej w Strzelcach Opolskich, gdzie jasne stało się, że właściciele tej firmy, Tomasz Dyga i jego ojciec Jan Dyga, na własną prośbę odłączyli się od wody, wręcz w piśmie oświadczyli, że nie będą dalej korzystać ze źródła zasilania w wodę z firmy
Zampa.
Zampap, tak, która jest w sąsiedztwie. Proszę powiedzieć, ten stan trwa od roku 2012. W jaki sposób podchodzi do tego Sanepid w Krapkowicach?
Zakład jest pod nadzorem powiatowej stacji, właściwie inspektora sanitarnego w Krapkowicach. O tym fakcie my również wiemy, dlatego w 2013 roku po zebraniu wszelkich dowodów, które składały wszystkie możliwe strony, w tym zakład Ergo-Pack, zakład Zampap, prokuratura rejonowa, komenda naszej policji, zasięgaliśmy opinii sądu. Z końcem 2013 roku została wydana decyzja, żeby zapewnić właściwe warunki sanitarno-higieniczne w zakładzie poprzez doprowadzenie bieżącej wody do zakładu oraz uczynienie kanalizacji. Termin był krótki, bo 3-miesięczny.
Czyli upłynął kiedy?
W 2014 roku.
Dzisiaj mamy 2017,
Ale jak każdej decyzji
które zostaje wydane.
przysługuje odwołanie. Jest dwuinstancyjność działania zgodnie z kodeksem administracyjnym. Pan Dyga odwołał się natychmiast do Wojewódzkiego Opolskiego Inspektora Sanitarnego o uchylenie naszej decyzji. Wojewódzki Inspektor Sanitarny naszą decyzję podtrzymał w mocy, ponieważ nie może zakład pracować bez zapewnienia podstawowych warunków.
Wynikających z ustawy. Tak wczoraj pani mecenas to argumentowała.
Z ustawy oraz z przepisów wykonawczych.
Tam jest 30 osób z tego, co wczoraj usłyszeliśmy na sali sądowej. Są prysznice, no i nie ma bieżącej wody.
Stan sanitarny, higieniczny wtedy w zakładzie był bardzo dobry, bo zakład dobrze funkcjonował i miał wszelkie dostępne pomieszczenia zarówno pracy, jak i pomieszczenia zaplecza sanitarno-higienicznego. Niemniej decyzję, którą wydał inspektor wojewódzki, ta decyzja została zaskarżona przez stronę, czyli przez zakład Ergo-Pack. Ponieważ wyrok sądu też był jednoznaczny, nie może zakład pracować w takich warunkach. Jednak zakład złożył kasację, z tego co zdążyłam przejrzeć tę dokumentację. Sprawa trwała długo. Do nas, jak wyroki się uprawomocniły, dopiero sprawa trafiła we wrześniu 2016 roku, czyli ubiegłego roku.
Wyroki uprawomocniły się, podtrzymując wasze racje.
Oczywiście, że tak. W związku z tym jest jasnym, że nasza decyzja wydana w pierwszej instancji jest decyzją prawomocną. Uprawomocniła się.
I teraz z dokumentu, który widzieliśmy, Państwo nakreśliliście termin do 30 czerwca 2017 roku.
To znaczy procedura jest taka, w związku z tym podjęliśmy dalsze czynności sprawdzenia, co się dzieje. Więc dzieje się co? Wybudowano przyobiektową oczyszczalnię ścieków z wymaganymi dokumentami.
No właśnie, ale my mamy informację z nadzoru budowlanego, że ta instalacja jest nieszczelna.
To, co
Na dokumencie nie współpracujecie z inspektorem nadzoru budowlanego w tym zakresie?
trudno mi jest, nie mogę się w tej kwestii, nikt w tej kwestii nam nic nie mówił, że jest cokolwiek nieszczelnego.
Czy w takim razie w chwili, gdzie teraz posiadacie tę informację, czy nawiążecie współpracę z powiatowym...
My przyjęliśmy, nadzór budowlany nie dawał nam takiej informacji. Jeżeli chodzi o nieszczelności, my nie sprawdzamy jako inspekcja sanitarna. My możemy współpracować, owszem, teraz podjęliśmy taką decyzję, ale tu kwestia jeszcze by była, podejrzewam, ochrony środowiska, jeżeli jest nieszczelna. Nie wydajemy decyzji w kwestii budowania nowych obiektów. Sprawdzamy. To przyjęliśmy, że ta kanalizacja została zapewniona pracownikom. Dla nas zostało jeszcze doprowadzenie bieżącej wody.
Wczoraj w Strzelcach Opolskich sędzia zdecydował, że odracza tą sprawę do 30 maja 2017 roku, czyli miesiąc przed upływem terminu. To może oznaczać, że prawomocne postanowienie w tej sprawie nie zapadnie przed tym terminem. Czyli...
Wie pan co, nie chciałabym gdybać, co będzie. Dla nas terminem wiążącym, bo co się z tym wiąże? Decyzja nasza nie została wykonana. W związku z tym Pan Dyga szybko wniósł o prolongatę, ponieważ jeszcze są inne fakty, które pomogą mu doprowadzić tę wodę, ponieważ czynności już jakieś zostały poczynione.
Dokładnie. Mhm.
Nasz radca prawny przejrzał złożoną dokumentację. Było to dyskutowane z inspektorem sanitarnym i inspektor przychylił się do tego, żeby jeszcze na okres pół roku wydłużyć. Jeżeli będzie wyrok sądu, postanowienie sądu będzie korzystne dla tego przedsiębiorcy, to powinien zdążyć w terminie do pół roku wykonać również doprowadzenie tej bieżącej wody.
Do pół roku, czyli konkretnie do którego dnia?
Jeżeli do 30 czerwca 2017 roku. To jest to pół roku.
Dokładnie.
Nic do nas nie wpłynęło. Nie wpłynęła prośba o prolongatę.
Mhm.
Nie możemy ingerować w to. Dla nas jest to termin do sprawdzenia. Co się będzie działo później, trudno mi jest powiedzieć. Nie mogę.
Czy macie kompetencje, żeby po tym terminie zamknąć zakład?
Takie kompetencje inspektor ma.
Mhm.
Może zamknąć. Jaka będzie sytuacja w czerwcu? Trudno mi jest powiedzieć. Nie umiem teraz tego powiedzieć. Mój inspektor stwierdził, że być może, jeżeli nie będzie ten warunek spełniony, no, który jest podstawowym warunkiem, tak jak wszyscy wiemy, być może dojdzie do zamknięcia zakładu. Być może, co nie przesądza, że będzie zamknięty.
Mhm.
A chciałbym ja zapytać jeszcze, jak jest teraz obecnie dowożona woda? W jakich to odbywa się warunkach? W jakich?
Odbywa się w zbiorniku. Inspektor sanitarny poprosił o informację z wodociągów i kanalizacji krapkowickich, czy faktycznie zakład Ergo-Pack zakupuje wodę dla potrzeb takich gospodarczych dla zakładu.
A czy te zbiorniki mają jakieś atesty, czy mogą wchodzić w reakcję z wodą?
Mamy potwierdzenie, to są dla potrzeb gospodarczych. Dla potrzeb spożywczych zakład zakupuje wodę mineralną konsumencką.
Mhm.
Czyli korzystanie z pryszniców odbywa się poprzez podłączenie tej wody zakupionej, przywiezionej w pojemniku.
Tak powinno być.
Mhm.
Ja może wypowiem się tak. Pracownicy powiatowej stacji nie są w stanie stać i pilnować.
Mhm.
My przyjmujemy to, co mamy napisane, tak jak strony się do nas zwracają, to, co widzimy, to, co oświadczają właściciele, przedsiębiorcy.
Mhm.
W związku z tym
Ale czy przeprowadzacie kontrolę tam, na miejscu?
no przeprowadzamy.
Jak często?
To zależy od sytuacji.
Ale kiedy była ostatnia kontrola?
W tym momencie była teraz w lutym. No w tym momencie pan czeka, pan ma się wywiązać z tego obowiązku.
Mhm.
Czekamy do czerwca, 30 czerwca 2017 roku.
Mhm.
Jak będzie odbywało się przez państwa inspektorat zamknięcie tego zakładu? Jak to będzie wyglądać?
Nie wiem, trudno mi.
Jakie to pismo? Gdzie pani będzie dyrektor w praktyce?
W praktyce.
Nie umiem panom w tym momencie tego powiedzieć.
Bo to, wie pani co, znowu się będzie przedłużać, będzie się odwoływać.
Proszę mnie teraz nie naginać, jak to się będzie odbywało.
Mhm.
W mojej karierze zawodowej nigdy nie doszło do takiego incydentu. W związku z tym nie umiem powiedzieć, jeżeli dojdzie aż do takiej sytuacji, że inspektor będzie musiał podjąć taką decyzję, na pewno będzie to ustalane zarówno z naszym radcą prawnym, być może również z naszym szczeblem wyższym, z naszą drugą instancją, z wojewódzką stacją, żebyśmy mogli to zrobić poprawnie i dobrze.
Mhm.
Bo wie pani co, dużo jest tutaj przedsiębiorstw państwowych, organów, które się zajmują zakładami BHP i wszyscy wnioskują o zamknięcie tego zakładu, jak się nie dostosuje do procedur obowiązujących w naszym kraju.
Przed chwilą rozmawialiśmy z komendantem
Komendant powiatowy tutaj i po prostu
Ja wiem,
Straży Pożarnej.
czy nie...
komentarz również z zakresu PPOŚ ma bardzo duże.
Teraz burmistrz. I po prostu dwóch panów, to w naszej ocenie to tak wygląda, jakby wszystko miało u was, znaczy oni by was mieli w garści, bo co wy wypiszecie, co oni się od tego odwołują. I to już bardzo długo trwa, tak? Czy to...
No nie trwa długo, bo my czekaliśmy, aż sąd stanowisko zajmie, prawda?
Mhm.
Jeżeli odwołuje się podmiot od naszej decyzji, w związku z tym z automatu ta decyzja nie jest prawomocna.
Mhm.
Nie możemy jej egzekwować. Ta decyzja dopiero stała się prawomocna we wrześniu ubiegłego roku.
Czyli teraz po tej decyzji, którą pani nam datę przedstawiła, to już jest decyzja ostateczna, tak?
Szef, inspektor sanitarny, przepraszam, to nie jest szef, jest moim szefem, inspektor sanitarny określił to jako decyzja ostateczna, termin ostateczny wykonania tej decyzji.
Mhm. Wykonawczy. Ostateczna decyzja wykonawcza.
Ostateczny termin wykonania nakazu ujętego w tej decyzji.
Jeszcze zapytam o Pani doświadczenie zawodowe. Czy spotkała się Pani z taką sytuacją, żeby zakład przez tyle lat funkcjonował bez wody i tak naprawdę nie poczuwał się do żadnej odpowiedzialności?
Nie.
To jest wyjątkowa sprawa.
Nie. Dla nas jest to też rzecz nowa i oby taka już się nam nigdy nie zdarzyła, gdzie warunki w zakładzie ulegają pogorszeniu, bo zakład miał dostęp i do wody, i do kanalizacji. I o tym każdy wie, prawda? Właściciel zadecydował inaczej. Nie nam oceniać, czy zrobił to dobrze, czy niedobrze. Nie nam rozstrzygać spory.
Nie możemy się w to mieszać.
Znaczy, dobrze, niedobrze, skoro odciął wodę, no to myślę, że on zrobił niedobrze, tak?
My możemy...
Bo woda bieżąca do zakładu to potrzebna jest
Jest element
Dlatego została
dokładnie.
podstawowy.
wydana decyzja na uczynienie kanalizacji i doprowadzenie bieżącej wody.
I ostatnie pytanie, czy do tej pory Sanepid karał finansowo firmę Ergo-Pack w jakimkolwiek zakresie?
Tak. Każda nieprawidłowość stwierdzana urzędowo musimy nakładać opłaty.
Ile do tej pory tych kar nałożyliście na Ergo-Pack?
Wie pan co, teraz będzie dopiero pierwsza, ponieważ rozpoczęło się postępowanie po wyroku sądowym.
Rozumiem.
Przez 2 czy 3 lata, no niestety to wszystko stało.
W jakiej kwocie może taka kara?
Dokładnie, jaka to jest zakres?
No może nie będę mówiła, jaka to jest skala.
Jakiś przedział, jakieś takie...
Ustawowo, jak to jest?
Ustawowo my wyliczamy roboczo godziny. My nie mamy stawek urzędowych, cennika urzędowego, więc wyliczamy to na podstawie naszej roboczogodziny, czasu spędzonego na kontroli.
Mhm. Mhm. I jaki to jest?
Jeżeli panom powiem, że nasza roboczogodzina jest wyliczona chyba na niecałe 23 zł, proszę sobie to przeliczyć.
Czy to są kilkadziesiąt, może
To czyli te robogodziny...
Do 200 zł.
kilkaset, do 200 zł?
Od 2012 roku, myślę, te godziny wejdą w naliczenie,
Nie.
Nie,
tak?
Nie, nie.
nie, nie. Czas to jest czas przeprowadzonej kontroli.
Mhm.
My w tym okresie, jeżeli decyzja była zawieszona i niewykonywalna, nie możemy kontrolować w tym zakresie, ponieważ ona nie jest prawomocna.
Jasne. Czyli w tym konkretnym przypadku jest to około 200 zł, tak?
Tak, za czas kontroli nie były nakładane postanowienia o nałożeniu grzywny. Co nie wykluczam, że być może będzie.
A jaka jest wysokość tych grzywnych z punktu widzenia przepisów?
To wtedy inspektor rozważa, jaką nałożyć. Ona jest wielokrotna. Trzeba wziąć wiele aspektów pod uwagę.
Pod uwagę.
To już jest indywidualna kara pieniężna nałożona przez inspektora. Nie ma określonej, tak jak w przepisach prawa drogowego, 200, 500 zł.
Takiego taryfikatora, tak?
To już jest. Nie ma cennika określonego za określone wykroczenie.
Dziękuję bardzo, panie dyrektor.
Ja również bardzo dziękuję.